Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 12 luty 2014. Dziś kilka słów o czasie i przestrzeni. <laughs> Z tym, że nie będzie to nic z astronomii, nic tutaj z jakichś nauk ścisłych, fizyki i tak dalej, aczkolwiek będzie taka drobna analogia, prawda? Czasoprzestrzeń często się gdzieś tam nam pojawia swego czasu, a gdzieś tam słyszałem dawno, dawno temu taki żart, jak to kapral musiał wytłumaczyć swoim żołnierzom, swojej drużynie, co to jest czasoprzestrzeń. No i wytłumaczył im to w ten sposób, że czasoprzestrzeń to znaczy, że będziecie kopać od płotu do wpół do dziesiątej. Prawda? I to już jest generalnie jasne. Ale o tym czasie i o przestrzeni chcę powiedzieć tak w nawiązaniu do wczorajszego kijkowego szlaku, ponieważ wczoraj mówiłem o korekcie, o tym, że co pewien czas ta korekta jest potrzebna i kiedy ona ma sens tak naprawdę. I dziś chciałem powiedzieć właśnie o tym, że marketing sieciowy jest takim biznesem czasu i przestrzeni. To znaczy chodzi o to, że pewne działania trzeba wykonać w określonym czasie. Że jeżeli będziemy te działania rozwlekać, jeżeli będziemy robić to w bardzo długim czasie, to będzie się nam to rozmywać. Ciężko będzie nam to wszystko do kupy poskładać. Najlepsze wyniki, najlepsze efekty uzyskuje się, kiedy włącza się do swojej pracy systematyczność. I tu nie chodzi o to, że to ma być strasznie dużo codziennie robione, bo to nie w tym rzecz zupełnie. Chodzi o to, żeby codziennie było robione. Żeby codziennie, systematycznie, codziennie poświęcić, no nie wiem, tą godzinę na dzwonienie na przykład. Albo założyć sobie, <clears throat> że wykonuję tyle telefonów, dopóki 3 osoby nie wezmą ode mnie linku do strony. Albo po prostu zakładam sobie, że codziennie 3 osoby ode mnie muszą skutecznie, tak mówię o tych 3 osobach, bo ja sobie tak założyłem, że czy to będą 3 telefony, czy to będzie 30 telefonów dziennie, a może 50, a może 10, a może 5, ale 3 osoby muszą w moim przekonaniu skutecznie wziąć ode mnie link do strony. Albo muszę im przekazać po prostu płytę. Przepraszam, coś mi tu się... <laughs> Sorry, a tak na polu jest. Nie chcę zatrzymywać filmu. W każdym razie <clears throat> ważny jest ten czas. Ważny jest ten czas i ważny też jest obszar działania naszego. <clears throat> Myślę, że bardzo dobrze jest jednak skupić się gdzieś w pierwszej fazie <clears throat> na budowaniu tego biznesu wokół siebie, na budowaniu tego biznesu <clears throat> w gronie ludzi, do których możemy fizycznie dotrzeć, z którymi możemy spędzić później czas, z którymi możemy sobie tą godzinę porozmawiać. Oczywiście dzisiaj jest Skype, oczywiście dzisiaj są komunikatory, dzisiaj nie ma problemu, jeśli chodzi o odległość. Świat się skurczył totalnie, skurczył się do naszych odległości, do monitorów naszych, prawda? Bo ktoś z drugiej półkuli <laughs> jest tak daleko od nas, jak ma daleko do monitoru swojego i my od niego. Ale prawda jest taka, że oczywiście w tym spotkaniu ramię w ramię, w tym spotkaniu, kiedy Kiedy oprócz tych werbalnych i tych jakichś tam wzrokowych rzeczy, które widzimy, włączają się te inne gdzieś pozazmysłowe rzeczy, bo ich jest przecież multum. Emanujemy energią i różnymi innymi rzeczami, elementami, już nie chcę tu w to wchodzić. Więc bardzo ważne jest to, <clears throat> żebyśmy potrafili, kiedy chcemy naprawdę to wybudować sprawnie, umieli sobie zdefiniować ten nasz czas i tą naszą przestrzeń działania. Dlatego ta czasoprzestrzeń <laughs> jest również ważna. Może nie tak jak w wojsku w tym tłumaczeniu, ale jest ważna, jest bardzo ważna. Jest bardzo ważna. Jeżeli potrafimy to wszystko fajnie połączyć i będziemy systematycznie pracować, codziennie będziemy robić troszeczkę bardzo ważnej pracy, tej pracy, która jest działaniem. Nie samo czytanie tylko, bo czytanie ważne, nie samo edukowanie się, ale właśnie zrobimy trochę tego działania. Wykonamy, mówię, tych kilka czy kilkanaście, jeśli trzeba, jak to chcę, kilkadziesiąt nawet telefonów. Zrobimy follow-upy, które już przypadają nam akurat, bo mamy je poumawiane, to będziemy mieć absolutnie efekt. Jeżeli jeszcze to wszystko gdzieś tam się zamknie w jakiejś takiej w miarę przestrzeni, gdzie możemy dotrzeć, to na początek wierzę, że to jest bardzo, bardzo, bardzo dobre rozwiązanie. Potem oczywiście możemy wychodzić dalej, nie ma problemu. Czy z niektórymi ludźmi możemy zaraz wychodzić dalej, ale wierzę, że to pogodzenie czasu i przestrzeni w pierwszej fazie budowania MLM-u jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Do usłyszenia, czy do zobaczenia jutro na Kikowym Szlaku. Hej!